W twojej szafie wiszą ubrania, których od dawna już nie nosisz, ale są jeszcze w dobrym stanie. Zaraz wyjeżdżasz na długi urlop, a stojące w lodówce jogurty przeterminują się w tym czasie. Masz w domu książki, które już przeczytałeś i wiesz, że więcej do nich nie wrócisz. A może wyprowadzasz się i nie możesz zabrać z mieszkania wszystkich swoich roślin. Zamiast wyrzucać niepotrzebne rzeczy, oddaj je komuś innemu. Coraz bardziej świadomie podchodzimy do tematu ograniczania produkcji śmieci, dbania o środowisko czy niemarnowania jedzenia. Pozbywanie się niepotrzebnych rzeczy jest dobre, dzięki temu nie tylko utrzymasz porządek w domu, ale również zyskasz przestrzeń na te przedmioty, których faktycznie potrzebujesz. Jednak nie wszystkie rzeczy, które tobie się już nie przydadzą, muszą od razu lądować w koszu. Zapewne część z nich to efekt nieprzemyślanego zakupu i nigdy nie były przez ciebie używane. Podaruj im drugie życie i zamiast wyrzucać oraz generować kolejne odpady, oddaj je komuś innemu. Niepotrzebne rzeczy możesz oczywiście sprzedać, ale często jest tak, że znalezienie kupca trwa dłużej, niż możesz sobie na to pozwolić. Natomiast osób w potrzebie lub trudnej sytuacji materialnej, którym przyda się to, czego chcesz się pozbyć, jest naprawdę wiele. Do wyboru masz mnóstwo inicjatyw, które warto wesprzeć i oddać: ubrania, książki, rośliny, zabawki, nadwyżkę jedzenia, stare meble, sprzęt A G D lub R T V, naczynia i akcesoria domowe czy różnego rodzaju drobiazgi. Gdzie możesz to zrobić? Zbiórki publiczne organizowane przez fundacje. Tego typu zbiórki najczęściej organizowane są w sytuacjach kryzysowych, w odpowiedzi na bieżące wydarzenia w kraju i na świecie lub w okresie świąt Bożego Narodzenia i Wielkanocy. Jeżeli masz w domu nieużywane już ubrania, pościel, koce, przybory szkolne czy meble, przygotuj paczkę dla potrzebujących. Pamiętaj, aby nie przekazywać brudnych i zniszczonych rzeczy. Warto brać udział w zbiórkach organizowanych przez zaufane fundacje lub stowarzyszenia, aby mieć pewność, że darowizna trafi we właściwe miejsce. Listę aktualnych zbiórek znajdziesz na portalu zbiórek publicznych prowadzonym przez M S W I A. Noclegownie i schroniska dla bezdomnych. Niepotrzebne rzeczy możesz także zanieść bezpośrednio do noclegowni i schronisk dla bezdomnych. Najbardziej przydadzą się kołdry, koce i poduszki. Tego typu placówki chętnie przyjmą też ciepłe, zimowe ubrania, bo to właśnie okres zimowy jest dla osób bezdomnych najtrudniejszy. Schroniska dla psów. Koce i prześcieradła to coś, co zawsze przydaje się również w schroniskach dla zwierząt. Jeżeli posiadasz tekstylia, z których N P trudno sprać plamy, możesz wesprzeć psiaki w schronisku. Z pewnością ucieszą się z dodatkowego legowiska. Pojemniki P C K.
Stojące przy chodnikach pojemniki P C K pewnie nie jeden raz rzuciły ci się w oczy. W miastach jest ich wiele, więc nie trudno je znaleźć. W razie potrzeby lokalizację pojemników sprawdzisz na stronie Polskiego Czerwonego Krzyża. Do pojemnika możesz wrzucić ubrania, ręczniki, pościel, a także buty połączone w pary oraz pluszowe zabawki. Najlepiej, aby podarowane rzeczy były spakowane w komplety. Pamiętaj jednak, że oprócz pojemników P C K coraz częściej można natknąć się na inne, łudząco podobne kontenery. Te, które nie mają logo P C K, raczej omijaj. Nie ma bowiem pewności, że przekazane przez ciebie rzeczy trafią do osób naprawdę potrzebujących. Jadłodzielnie i lodówki społeczne. Według najnowszych badań P R O M Polacy wyrzucają blisko pięć milionów ton żywności rocznie. Warto to zmienić. Dostałeś w prezencie paczkę kawy, której nie lubisz. Po przyjęciu rodzinnym zostało ci za dużo jedzenia, którego nie będziesz w stanie zjeść. Domowy ogródek obrodził w warzywa i owoce, a ty nie masz czasu na zrobienie z nich przetworów. Podziel się jedzeniem z innymi. Idea food sharingu została zapoczątkowana dziesięć lat temu w Niemczech i rozwija się prężnie w Polsce. Jadłodzielnie znajdziesz obecnie w całym kraju. To najczęściej lodówki społeczne lub szafki, w których możesz zostawić żywność, aby się nie zmarnowała. Przynieś produkty, które sam mógłbyś zjeść. Wyroby własne, takie jak ciasto czy zupa, szczelnie zapakuj i umieść na nich naklejkę z opisem potrawy oraz datą jej przygotowania. Sklepy charytatywne. To pomysł, który przywędrował do nas z Wielkiej Brytanii. Oddajesz tam niepotrzebne rzeczy, które sklep sprzedaje innym klientom po niskich cenach, a pozyskane środki przekazywane są na działania charytatywne. Co możesz oddać? Odzież, obuwie, książki, biżuterię, dodatki do domu, sprzęt sportowy, płyty z muzyką, a nawet drobny sprzęt A G D. Sklepy charytatywne nie tylko pomagają potrzebującym, ale jednocześnie realizują ideę less waste i gospodarki obiegu zamkniętego. Grupy na Facebooku i portale ogłoszeniowe. Oddawanie rzeczy za darmo nie zawsze wiąże się z pomocą charytatywną. Umieszczając ogłoszenie w internecie, łatwo znajdziesz chętnych na to, czego ty już nie potrzebujesz. Jeżeli chcesz pozbyć się starych talerzy, które nie pasują do nowego wystroju mieszkania, albo drobiazgów, które przestały ci się podobać, takich jak M P, szkatułka, lusterko, świecznik itp., to znajdź dla nich nowy dom. Ogłoszenia możesz umieścić na portalach typu O L X lub Gumtree albo dedykowanych grupach na Facebooku, które wyszukasz po frazach takich jak oddam za darmo lub bardziej sprecyzowanych, adopcja roślin, rodzina, znajomi i sąsiedzi. Czasami wcale nie trzeba szukać daleko, zapytaj swoich bliskich, czy nie potrzebują tego, czego chcesz się pozbyć. Zabawki i ubranka, z których twoje dziecko dawno już wyrosło, mogą przydać się kuzynce, która właśnie urodziła, a roślinę w donicy pewnie chętnie przygarnie przyjaciółka. Innym rozwiązaniem jest oddanie niepotrzebnych przedmiotów sąsiadom albo umówienie się z nimi na wymianę sąsiedzką. Być może niechciany wazon wymienisz na książkę, którą od dawna chciałeś przeczytać. Następnym razem, gdy będziesz chciał wyrzucić dobrą rzecz do kosza, zastanów się, komu mogłaby się ona przydać. Ucieszysz tym nie tylko człowieka w potrzebie, ale i naszą, coraz bardziej zaśmieconą planetę. Źródła: H T T P S dwukropek slash slash w w w kropka belchatow kropka p l slash aktualności slash siedem tysięcy trzysta osiemdziesiąt trzy. Podaruj schronisku ubrania, koce, środki czystości. H T T P S dwukropek slash slash p c k kropka p l slash tekstylia slash H T T P S dwukropek slash slash w w w kropka nik kropka gov kropka p l slash aktualności slash przepisy do poprawki. Wciąż za dużo żywności trafia do śmieci. H T M L H T T P S dwukropek slash slash zero waste kropka p l slash jadlodzielnia zasady działania slash H T T P S dwukropek slash slash businessinsider kropka com kropka p l slash finance slash handel slash oddajesz i kupujesz sklepów charytatywnych przybywa slash S R dwa P pięć B.